Witam w kolejnym odcinku programu Na Grzyby. Dzisiaj w pięknej leśnej scenerii. Porozmawiamy oczywiście o grzybach i nie zabraknie też grzybowej kuchni. Co, Kasiu, nam dobrego dzisiaj przygotujesz?
Dziś będzie omlet w wersji mniej kobiecej, bo z ziemniakami, kiełbasą i grzybami. Mam już trochę kurek, rydzów, ale chcę jeszcze troszeczkę nazbierać.
Basiu, o czym dzisiaj porozmawiamy?
Powiem dzisiaj o różnorodności grzybów.
To co, dziewczyny, ja was zostawiam i idę szukać grzybów.
Zanim zaczniesz opowiadać, chciałabym wiedzieć, czym się różnią grzyby jadalne, niejadalne i trujące.
Najprościej powiedzieć tak, jadalne to chyba nie budzą wątpliwości. To są grzyby przeznaczone do jedzenia, gatunki jadalne, określone, podawane w atlasach jako jadalne, które tradycyjnie gotujemy. I po nich nic nam nie jest, są smaczne, lubimy je. Natomiast e, trujące to są takie, które mogą być smaczne, ale po ich zjedzeniu człowiek się truje. Zatrucia są różne, może nie będę za dużo o nich opowiadać, no ale są też śmiertelne. Natomiast niejadalne. Niejadalnymi grzybami najlepiej będzie posłużyć się przykładem. Dzisiaj w lesie udało mi się znaleźć borowika żółtoporego. Z grubsza wygląda jak borowik, ale kapelusz jest nieco jaśniejszy niż na przykład w borowiku. Porównam go od razu, sięgnę po borowika, prawda? Tu widzisz różnicę, do kamery też pokażę, żeby widzowie widzieli, prawda?
Znaczną.
Teraz kwestia tego, co pod spodem kapelusza, czyli kolor porów, prawda? Borowik ma białe, bo to jest młody, a widać, że rurki są żółte.
Jasne.
Natomiast ten ma pory żółte od razu, stąd nazwa borowik żółtopory. Teraz odwrócę to do kamery, żeby też widzowie mogli to zobaczyć. I pozostaje trzon. Widać wyraźnie różnicę. Bardzo Cię poproszę o pomoc. Przytrzymaj tego grzyba, tylko pewnie blisko trzeba. <laughs> Zobacz. Ten jest na brązowym tle, jest siateczka, lekko podbrązowiała, a tu bliżej kapelusza widać białą. Tutaj, jeżeli się przyjrzysz, ten kolor jest karminowy i ta siateczka właśnie ma taki kolor. Ten grzyb jest niejadalny ze względu na gorzki smak. On jest gorzki, atlasy podają, że jest lekko trujący, nie jest śmiertelnie trujący. Przy czym ryzyko zatrucia akurat tym grzybem jest małe, no bo nikt raczej nie będzie jadł gorzkiego grzyba.
Dokładnie.
Innym przykładem bardzo dobrym grzyba niejadalnego to jest lakownica spłaszczona. Dotknij, on jest twardy. No człowiek raczej tego nie zje, po prostu nie pogryzie. Równie dobrze mógłby sobie Mógłby sobie rozgotować, nie wiem, klepkę parkietową czy coś <laughs> takiego. Raczej nie byłoby to smaczne i to chodzi o to właśnie o konsystencję. Są grzyby, które śmierdzą. Tutaj właśnie zalatuję co chwileczkę. Wiem, co tu rośnie, ale nie widziałam. Czuję jego zapach, ale nie widziałam postaci. I też to jest grzyb niejadalny właśnie przez to, że no okropnie pachnie. I to jest właśnie różnica między trującym a niejadalnym. Gdyby ktoś się zaparł i grzyba takiego zjadł, na przykład tego, to prawdopodobnie nic by mu nie było, ale przyjemności żadnej, smaku żadnego i, i to jest właśnie klasyczny grzyb niejadalny, natomiast nie, nie jest trujący.
Nie miałby.
Grzyby trujące to są takie, które mogą bardzo dobrze smakować, bardzo pięknie pachnieć. Wszyscy zatruci zgodnie mówili, że potrawa była przepyszna i że w życiu niczego tak dobrego nie jedli. Tyle tylko, że to było jedno z ostatnich posiłków. Zdążyli opowiedzieć, bo grzyby nie trują zbyt szybko. I te najgroźniejsze, czyli muchomor zielonawy i muchomor jadowity, mają ten sam zestaw toksyn. Jest tego sporo, nie wnikajmy w szczegóły. W każdym razie objawy zatrucia wy- występują późno w stosunku do momentu jedzenia. Potrafią wystąpić po dwóch, trzech dobach. I śmierć też nie przebiega szybko. Ciężkie bóle i no niestety właśnie wtedy zdąż- zdążę jeszcze opowiedzieć o potrawie.
A czy to są często spotykane grzyby?
W niektórych lasach tak. Znam taki las w pobliżu Krakowa, gdzie no praktycznie przez całe lato można trafić, jeżeli w tym momencie nie było na przykład suszy. Ale y, są miejsca, gdzie jest je trudno znaleźć. Jadowity woli lasy iglaste, natomiast zielonawy liściaste, ale zdarza się też w mieszanych lasach. A teraz opowiem Ci o tych najgroźniejszych trujących i pokażemy je w prezentacji. Pierwsze zdjęcie, muchomor zielonawy. On charakteryzuje się, jak wszystkie muchomory, pochwą, wyrasta z takiego rodzaju skórzastej osłony, popularnie zwanej jajem. I ta osłona całkowita pęka wtedy, kiedy grzyb wyrasta i kiedy kapelusz się otwiera, to od spodu osłona częściowa odsłania blaszki i zwisa w charakterze pierścienia. Po osłonie całkowitej zostaje pochwa, natomiast po tej częściowej zostaje pierścień. Przyjrzyjmy się teraz na zdjęciach, jak wygląda struktura skóry kapelusza. Te centkowania to nie chodzi o to, że jest nieostre zdjęcie, tylko po prostu ona taka jest. To nie jest jednolita powierzchnia.
Teraz zobaczmy, jak wyglądają blaszki. W muchomorach blaszki zawsze lub prawie zawsze są białe. W muchomorze zielonawym zawsze są białe. Więc jeżeli jest takie dziwne zabarwienie zielonkawe, oliwkowe, czasami z większymi akcentami brązu kapelusza i białe blaszki, to już powinna lampa zaświecić i trzeba sprawdzać dalej. Następnym elementem jest pierścień. Tutaj widać go na zdjęciu, ale pierścień jest elementem nietrwałym, może go czasem nie być albo mogą być tylko po nim ślady. Następnym elementem jest trzon, struktura trzonu. Na trzonie są, jak widzisz, zygzakowate wzorki, które są zabarwione podobnie do kapelusza, ale mniej intensywnie. One są czasem lepiej widoczne, czasem mniej. Niemniej są, jeżeli się uważnie przyjrzeć. No i ostatni element, pochwa. To jest właśnie przyczyna, dla której nie można grzybów urywać czy obcinać. Po prostu do rozpoznania jest potrzebny cały, bo jeżeli pochwa zostanie w ziemi, to można się nieźle na tym przejechać.
Basiu, jak dużo jest grzybów trujących?
Pytasz o ilość gatunków?
Tak.
No, trudno mi tak z pamięci powiedzieć. Nie wiem, czy ktoś to policzył, zwłaszcza że grzybów dużo jest jeszcze nierozeznanych w ogóle, więc, więc te rzeczy się zmieniają. Ale no trochę jest. Najgroźniejsze to są właśnie ten, o którym mówiłam przedtem, muchomor zielonawy i jego biała odmiana, muchomor jadowity.
Zielony.
Nie wiem, dlaczego zostały one wyróżnione jako dwa różne gatunki, ale zestaw toksyn mają ten sam, więc są równie skuteczne niestety w razie jakiejś pomyłki. Muchomor jadowity, tutaj widać go na zdjęciu, jest biały. Troszeczkę ma inny kształt kapelusza, ale to już trzeba się dobrze przypatrzyć, trzeba mieć opatrzony. I jak widzisz, nie ma tutaj tych, tych charakterystycznych zielonych plamek, jakie były u muchomora zielonawego. Blaszki również są białe. Jest zwisający pierścień, też niekoniecznie bardzo trwały. I znowu jest ten zygzakowaty wzór, wzór na trzonie, tylko to bardziej wygląda jak jakieś takie piórka, nie wiem nawet jak to nazwać, w każdym razie jest widoczny, ale nie jest wybarwiony. Ale jest widoczny. No i pochwa, oczywiście pochwa. Tutaj tym bardziej trzeba zwracać uwagę na blaszki, dlatego że akurat muchomor jadowity często jest mylony z pieczarką, a pieczarka nigdy nie ma białych blaszek. Więc jeżeli są białe blaszki, to trzeba uważać od razu i sprawdzać absolutnie wszystko.
Ma ciemne. Zbieranie grzybów to super zajęcie. Można spędzić cały dzień na świeżym powietrzu i można też długo o, nim, o nich opowiadać. Ale bądźmy ostrożni, uważajmy, konsultujmy, bo nieznajomość grzybów może nas zgubić. Basiu, więc ja proponuję, pójdziemy, poszukamy Kasi, bo ja już zgłodniałam i chętnie bym coś zjadła.
Oj, ja też.
Więc co, idziemy?
Jasne.
No to chodźmy.
O, jesteście już.
Jesteśmy. Nie trzeba coś ci pomóc?
W sumie mam już wszystko. Mam już kurki pokrojone, kiełbasy, ziemniaki.
Ale pachnie.
Masło się topi. Basia, ty się bierzesz za,
Jajka.
za jajka.
Dobra. Ubić.
Bez trawy.
Dobra, postaram się.
Najlepiej.
A ja co mam robić?
To wezmę bliżej.
A ty
Pokroić cebulę.
pokrój szczypiorek, który, którym potem sobie posypiemy tę, ten nasz omlet. Dobra. A ja wrzucam kiełbasę. Lubicie taką bardziej męską kuchnię?
Oczywiście.
Pewnie. A ta kiełbaska jest znakomita.
Jest idealna po, po wyjściu z lasu. Kiełbasa może być suszona, może być dojrzewająca, może być nawet fajna, taka wiejska.
Pokroję jeszcze ziemniaki na mniejsze, żeby nam nie wystawały z omleta.
Kurki na patelnię. Nie trzeba.
Nie trzeba?
Nie. Tak. Daj jajka, wlewaj.
Wlać? Dobra. Powolutku.
Całą, całe, całe kurki, ziemniaki zalej, wszystko.
Całe, całe, całe. Dobra. No, będzie.
Będzie uczta, dziewczyny. O.
Mm. Pokrywka.
Dziewczyny, sprawdzamy. Gotowe.
Super.
Jaki wyrośnięty.
Wow.
Karolina, dawaj pieprz
Żywie.
i łyżki.
Akcja, proszę bardzo, po łyżeczce.
Chodźcie, jemy, ja jestem...
Wow, po prasłowiańsku.
Ja umieram z głodu.
Ja też.
Myślę, że będzie syty.
Mhm. I to nie wilki od kocioła.
Tylko uwaga, gorące.
Mm, gorąco jakby się na gazie gotowało. Mm. Ale pycha.
Jak zwykle kulinarnie kończymy nasz program. Piszcie do nas, wysyłajcie zdjęcia, a ja już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek programu Na Grzyby.